Taki zbiór w tym roku. Sejwala mam skrzynkę. Mógłbym jeszcze się trochę wstrzymać ze zbiorem, ale słodziutkie są, nie jest źle. A też nie chcę ryzykować, jeśli chodzi o szpaki, bo nie pilnuję tej winnicy. Pilnuje ją ten ptak. Tutaj, tutaj, o, ten. Na sznurku. I wiatraki. Dlatego dmucham na zimne. Jak mam możliwość, to zbieram troszkę wcześniej. Nie czekam do ostatniej chwili. Saint Pepin też było tyle. Skrzyneczka. Regenta to tam niewiele. Nawet nie pół skrzynki. Tego no. No to takie fajne odmiana. Swenson Red też. Tam nie było wiele. To Swenson Red i Regenta sobie puszczę na soki. Bo szkoda się paprać z winem. Nie ma z czego robić wina tak naprawdę. Na winko idzie na pewno Seyval i Saint Pepin. I standardowo Frontenac góruje. Mam tu już 4 skrzynki oberwane. Jest to jakieś 80 kg mniej więcej. I jeszcze na krzakach zostało mniej więcej 60 kg. No to ładnie. No to mamy prawie 140 kg. Tak na oko, w przybliżeniu. Może być więcej. Na jeden rząd. I tak powinno być na każdym rzędzie. Chociaż te 5 skrzyneczek, jakieś 100 kilo, żeby było w rzędzie, wtedy by było luks. Dobrze, że Frontenac nadrabia. To jest co przerabiać chociaż. Ale niestety nie każda odmiana znosi niekorzystne warunki w taki sam sposób jak ta.
W tym roku sytuacja wygląda tak. Jeśli chodzi o zbiór, to to jest najgorszy w przeciągu 5 lat. Pomijając ten rok, co mi szpaki wszystko zjadły, bo wtedy to nic nie było. To nie ma co o czym mówić w ogóle. Po prostu mróz wszystko załatwił, a doprawiły susze. Gdybym oczywiście podlewał, to owoców byłoby znacznie więcej. Ale ja nie podlewam winnicy, a więc mam jak mam. Natomiast jeśli chodzi o jakość owoców, to rok z ostatnich 5 lat jest najlepszy. Ogólnie uważam, że tak średnio zawartość cukru w soku to jest tak od 200 do 230. To jest taka średnia zawartość z roku na rok. Najwięcej miałem zawsze 235 gram cukru na litr soku. A ten rok był rekordowy. Saint Pepin 262 gramy cukru na litr. Tyle nie miałem w przeciągu 5 lat. Słońca nie brakowało. Frontenac pobił rekord już w ogóle. 275 gram na litr. Mega. Super. Podsumowując, to wina można robić spokojnie z samego soku, nawet 14% wytrawne. Aż za mocne. A soki są takie słodkie, że ja to je rozcieńczam, bo dla mnie za słodkie. O proszę, tyle naturalnego cukru w soku z Frontenaca. Nawet już przekracza 275 gram przy ostatnim zbiorze. Z moich odmian najlepiej sprawdza się tutaj Frontenac, Saint Pepin i Marquette. One szybko łapią dużą ilość cukru. Zawsze do tych 235 spokojnie nabijały, nawet w gorsze lata, a w tym roku to, tak jak mówiłem, biją rekordy. Chociaż Marqueta jeszcze nie mierzyłem, ale pewnie będzie podobnie jak Saint Pepin, bo zawsze szły łeb w łeb. Seyval Blanc u mnie wolno łapie cukier. W tym roku, a był rok bardzo słoneczny, gorący, to nawet nie dobił do 235 gram na litr. Winka są super jakości, soki też bardzo dobre, ale żeby mieć, jeśli chcemy mieć dużo słodsze owoce, No to w województwie łódzkim, przynajmniej u mnie, ciężko z Sejwala. A to pewnie dlatego, że grona ma bardzo zbite, są takie gęste kiście i słońce nie dociera wszędzie równomiernie, bo przeważnie od strony słonecznej są ładne, żółte, zarumienione owoce, a od tej strony północnej zawsze jest ten odcień zielonkawy. Tak to wygląda i pewnie dlatego ogólnie wychodzi niższa zawartość cukru. Trzeba dobrze odsłaniać grona, żeby nabić jak najwięcej tej słodyczy. No i tyle. Metoda kręcona.